Hej siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Przed nami beta gry Battlefield Hardline. Tak więc tak nas wita gra takim właśnie ekranem. Beta jest dostępna dla wszystkich, oczywiście gramy na PlayStation 4. I ja już po kilku godzinach, nie wiem ile w sumie spędziłem, z 2 godziny może w sumie, jak na razie w Battlefield Hardline i jestem naprawdę bardzo pozytywnie nastawiony do tej gry. Tak więc takie możliwości jak na razie mamy. Możemy tutaj sobie dostosować naszą postać ogólnie na różne style. Mamy tutaj bronie. Te bronie możemy nowe na przykład kupować. Jak widzicie, mam do wydania jak na razie 23 tysiące dolarów. Mamy różne bronie, mamy również akcesoria do tych broni, które też możemy zmieniać, możemy kupować. O kurde, ten celownik wydaje się całkiem spoko. No dobra, trudno. Tak, chcę kupić ten celownik. No i dobra, tak więc przejdziemy do szybkiej gry na wielki podbój, gdyż tutaj najlepiej mi się zawsze gra na właśnie wielkim podboju, ale jeszcze myślę, że zmienilibyśmy chyba troszkę, zmniejszylibyśmy głos,
Dozens flee in terror from a high desert town today as an apparent turf war rages on between police and a violent criminal gang. Sky 5 News will follow this developing story.
tak aby mnie było bardzo dobrze słychać. A oczywiście, jak wiemy, ta gra jest bardzo głośna, tak więc zobaczmy tutaj dźwięk i głośność damy na 70, no 70% niech będzie. Zapiszemy te ustawienia, no i jazda, tak więc standardowo na początku wybieramy, gdzie chcemy się zrespić. No i jazda, zobaczmy ten celownik. Aha, bo kim ja jestem w ogóle? No tak, jestem medykiem, no i ten celownik. No nie wiem. Co ty gadasz? Fajnie, że on mnie nie zauważył. <laughs> Dobra, mamy pierwsze zabójstwo. Dobra, pójdźmy w stronę punktu C, albo jak już tu jestem, to pójdźmy do punktu D. Ależ padłem, a on mnie rozwalił ze zwykłego tutaj piździka. Ajajaj. No dobra, tak więc teraz chwilę czekamy, wybieramy znowu punkt, w którym chcemy się zrespić, no i standardowo punkt B. No i lecimy.
Zauważyłem, że tutaj bardzo dużo daje dobrze wyszkolony. Kurde, teraz oni wiedzą, gdzie ja jestem. Wprawiony w boju snajper. Tutaj trzeba mieć oczy dookoła głowy, gdyż z każdej strony może nam wyskoczyć przeciwnik i nigdy tak do końca nie będziemy przygotowani na atak z zaskoczenia. Dobra, teraz tutaj się schowam, tam punkt A już przejęli chyba. No i właśnie snajper, już mnie wypatrzył. Ja teraz uciekam. Trzeba się podleczyć. No i kurde, ja tutaj nikogo nie widzę. Już przejmujemy punkt D. Ja mu tutaj pomogę przejąć, ale tutaj nie mamy żadnej obrony. Jest, jest, dobra, asysta przy zabiciu, tak więc nie zaliczyło mi tego jako... A, to jest nasz, co ty <laughs> gadasz? Ale dobra, już ten punkt jest nasz, tak, jak najbardziej. Więc dobra, możemy ruszać dalej. No dobra, chodź tu. Chodź tu, chodź, ja ci chcę dać życie. A no dobra, trudno, tak więc idźmy teraz do punktu A, tak tam gdzie czterech, znaczy trzech naszych, czterech ze mną. Idzie właśnie, aby przejąć ten punkt.
Here comes a grenade, motherfucker!
Kurde, i snajper. Uwaga! Tak jak mówiłem, dobrze wyszkolony snajper jest naprawdę potężną jednostką, potężnym wojownikiem, który może zdziałać tutaj naprawdę dużo. Jest pięknie. Dobrze. Nawet trzeba się uleczyć, ale mam minimalną ilość życia. Ale całkiem dobrze tutaj sobie poradziłem.
This guy's not going anywhere.
Dobrze. Potrzebowałbym życia.
Dobra. No i proszę bardzo, jak długo się utrzymałem tutaj przy życiu i punkt A jest również nasz. Ale punkt D już przejęty przez przeciwników i właśnie tam teraz się udam. Albo nie będę podejmował się na samobójczą akcję, idę za naszymi kolegami z zespołu. Będziemy przejmować punkt B.
Get that fucking sniper!
Znowu snajper mnie wypatrzył. Ach, granatem mnie tutaj rozwalili, ale jeśli chodzi o statystyki, no to całkiem dobrze mi tutaj idzie. Nie można powiedzieć, że nie. Jednak troszkę pamiętam z tego czasu, kiedy to graliśmy w Battlefielda 3. Dobra, ja się tutaj schowam.
Got him pinned over here! I got fucking smoke! Have a grenade, motherfucker!
No właśnie, bo mamy tutaj premię, dodatkowe magazynki.
Give me a ride, motherfucker!
Już wybrałem?
Please! Got him pinned!
Dobra, jest. A ten mnie tutaj zabije od tyłu.
Yo, he dropped one of our guys!
No, niestety, składana pałka. I tutaj mamy ładny ranking, tak jakby, ile razy z danym przeciwnikiem walczyliśmy i jakie mamy statystyki z nim. Tak więc tym, który mnie obecnie zabił, mam 0-2.
Dropped one of our guys. Dropping a med kit.
Dobra, punkt przejęty. Wiem, że gdzieś tutaj jest przeciwnik. Dobra. Pusto. Pięknie. Ależ doskonały był ten atak. Dobra, ten też załatwiony. No i możemy iść przejmować punkt D.
This guy's not going anywhere.
Pięknie, asysta przy zabiciu, ale jeszcze tutaj dwóch jest. Pięknie! Ależ świetnie. Doskonale, a to tylko asysta przy zabiciu.
Our guy's down.
Aj, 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 tym razem już nie dałem rady. Za mało życia. No ale idzie całkiem dobrze, tylko że ja jeszcze nie wiem, gdzie teraz podpatrzeć statystyki. No ale to nie jest najważniejsze. Dobra, pójdźmy za naszym tutaj ziomkiem z drużyny.
Kurde, ja chciałem rzucić granat, ale nie ten przycisk wcisnąłem. No i zapłaciłem za to niestety najcięższą cenę, czyli życiem. No już tam nikogo nie ma, szkoda. Dobra, wróćmy do punktu B. No i w sumie nie wiem, zapłaciłem za ten celownik 16 tysięcy, ale nie jestem jakby zachwycony.
Wake up, people. We're losing territory.
O, tutaj ktoś sobie zbyt swobodnie poczyna. Pięknie. I jeszcze awans i to już jest 150. Ale zebrałem mobilne centrum dowodzenia. Czym? Aha, proszę bardzo. Mnie tutaj ładnie załatwili. No ale nie poddajemy się, lecimy dalej. Teraz postaramy się pomóc w przejmowaniu punktu C.
Took that motherfucker out. Here's a med kit.
Dobra, pomogę ci.
I need a med kit. Med kit right there. I got him over here. He's dead. Yeah, baby.
Dobra, widziałem go gdzieś tutaj.
I'm on your side. Now we just gotta hold them off.
Ach, kurde. Minimalną ilość życia miałem. Gdybym miał życie pełne, pewnie bym go załatwił, bo pierwszy go zauważyłem i pierwszy zacząłem strzelać. No ale jednak. A już jest nasz ten punkt, tak więc trzeba teraz odzyskać punkt B. A jest tam spora ilość przeciwników. Co ty gadasz? Ale mnie tutaj wziął z zaskoczenia. Ja chciałem zobaczyć, czy mogę wsiąść do randomowych pojazdów. No ale to było dosyć nuberskie zachowanie. No i poprzez to właśnie zostałem zabity. Zrespawnujmy się teraz w punkcie A. Tutaj gdzieś widziałem, ale tutaj mamy bardzo dobrze obstawiony ten punkt. No, gra jest naprawdę warta i godna polecenia.
Y'all got this guy. Med kit here.
Trzymaj. Dobra, ja tutaj postaram się wejść do środka. No i proszę bardzo, mamy przejęcie terytorium.
A już mnie tutaj zauważył. Dobra, ja się tutaj wyleczę. Dobra, wolę uciekać, bo już wie, gdzie jestem. Ajajaj, niedużo brakowało, abym ich dwóch rozwalił. No szkoda. Dobra, punkt B jest przejęty. Ale zrespawnujemy się w samochodzie. Dobra. Zbyt spokojnie, zbyt pusto i zbyt cicho. A ja tutaj rzucę im granat.
Here comes the grenade! Flashbang out. Oh, shit! He's gone! I got this guy!
Pięknie, ależ cię uratowałem tutaj przed śmiercią. Dobra, punkt już przejmujemy.
I got this fuck! Dropping a medkit, motherfucker!
<laughs> Bierz ten medkit. Dobra, punkt C będzie już za chwilkę nasz. Tak jest. Dobra, tak więc w drodze do następnego punktu. No i tak od punktu do punktu, jak widzicie. O to chodzi w tym trybie gry. A ten siedzi gdzieś tutaj skampiony i pewnie wali ze snajperki. Tak więc trzeba teraz będzie mieć sporo szczęścia, żeby on mnie teraz nie zabił. Aha, on nie żyje. <laughs> Dobra. Pięknie.
Got your ass!
Jak tam z punktem A też jest nasz, a mamy odblokowaną ścieżkę na poziom drugi. Brązowa gwiazdka za służbę operatora.
Gas out!
Ajajaj, nie zauważyłem go. Zlał się z otoczeniem. A to jest chyba ostatni punkt, który został drużynie przeciwnej. A my jesteśmy na dobrej drodze. A nie, punkt C jest odbity. Dobra. Respawn w tym momencie. W tym miejscu. Ajajaj. Tam idzie następny. Tutaj by się pasowało skampić. Pięknie.
Ain't nothing but big dogs.
On się chyba nie spodziewał, że ja tutaj będę. Kurde, sporo ich tam jest. Ale dostał w główkę, ale to jednak go nie zabiło. Z tej strony ktoś tu będzie szedł. Idzie. Pięknie.
You won't try that again.
Ktoś tu się pewnie na mnie czai. Ale ja jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa. Jeszcze tutaj wiem, że kilka kilka killów zrobię. Aj. 1-1 z tym Daverti 9-7, ale on ma 30 stopień, tak więc już trochę w tej grze spędził czasu. Lecimy dalej. Punkt dalej nie jest przejęty. Co teraz pomożemy zrobić? Dobra, jest przejęty punkt. Ale mamy tutaj schowanego jakiegoś wroga, a on chyba jest tutaj na dole.
Damn, my eyes!
No kurde, się tutaj widzę, że zatrułem grubo.
Dropping a med kit!
No dobra, idziemy do następnego punktu, chociaż cały czas ten przeciwnik gdzieś tutaj się czai.
Guys are going down!
A właśnie, pewnie u góry jest. Nawet dwóch ich jest.
Mam obydwóch.
Man can't fuck! This guy's dead!
Pięknie. Dobra, tutaj ktoś się dołączył, tak więc ja na szybko zorganizuję imprezę tylko dla siebie, żeby nikogo nie słyszeć, ale również dlatego, żeby nikt nie słyszał mnie. Dobra. No i już jesteśmy. W sumie niegłupim pomysłem byłoby skampienie się tutaj, ale ktoś nam przejmuje punkt. Ależ go tu załatwiłem, ale mnie wziął od tyłu niestety. Ach. Dobra, punkt C jest jak na razie bez właściciela. I to oni go w tym momencie przejmują. Ale mi się przed lufę wszedł, no kurde, no to było na całkowitym farcie. I teraz mamy zmianę pogody, więc bardzo często się to tutaj dzieje, że mniej więcej w połowie, no pod koniec już mapy. Pięknie. I jeszcze jeden awans, 11. poziom. Szturmowiec? Nie, dobra, mi się bardzo dobrze gra jako operator, czyli jako medyk. Zostaniemy tutaj dopóki... Co ty gadasz? No i ze snajperki zostałem rozwalony prosto w główkę. No i nie miałem nic do powiedzenia. Dobra, to jest nasz punkt, no ale teraz pasowałoby gdzieś tutaj wspomóc naszą drużynę i idziemy teraz na punkt A. O kurde, dopiero co się Ależ, no kurde, nawet nie wiedziałem, co tutaj zrobić za bardzo. I zostałem zabity. I jeszcze raz, w tym samym chociaż. Tutaj punkt E, jak jest oblegany.
Z wielu stron, ale proszę bardzo, jaka nowa, świeża armia tutaj wbija. Skąd ja dostałem to obrażenie? Nie zabiłem go. Kurde. Ale jakaś asysta chyba było. No tak, drużynowa asysta. No 93, proszę bardzo, zostałem reanimowany. Ale no kurde, stałem jak ten debil na środku, zamiast schować się do budynku. Wiem, że defibrylator jest możliwy do kupienia, dzięki czemu ja też będę mógł ratować już martwych, poległych braci, że takich określę. Masz tu apteczkę. Aj, ale zabiłem, asysta i jest śmierć odłamkowy, zniszczenie pojazdu jeszcze, proszę bardzo. Tak więc to był bardzo dobry pomysł, żeby rzucić ten granat. Tutaj do helikoptera to się nie będę się tam respił. A dobra, wyjdźmy sobie teraz na dach. Mogę być stąd łatwym celem, ale też będę miał duży zasięg widzenia. Dobra, idziemy w stronę punktu A. On już tam jest przechwytywany przez naszych, tak więc może pomóżmy teraz odbić punkt B, który już przede mną. Już można było słuchać, że snajper chyba mnie wypatrzył. Jak na razie impas, ale już przejmujemy punkt B. Ja się może tutaj schowam. O, już widzimy kilku przeciwników. Dobra, rzucę im tam granat. No i zostałem zabity, ale czy mój granat coś zrobi? Nie chyba. Zdążyli uciec. Punkt E jest właśnie przejmowany. Mamy jeszcze 6 minut do końca mapy. I gdy skończy się mapa, ja również zakończę ten odcinek. Dajcie znać, co myślicie o tej serii i co myślicie o mojej grze w tą grę, bo myślę, że nie jest najgorzej. Jak na gracza, który bardzo długo nie grał właśnie w takie typowe strzelanki jak Battlefield. Ostatnio graliśmy w trójkę, a to było gdzieś około 1,5 roku temu. Tak więc nie najgorzej, myślę, że mi to wychodzi. Zobaczymy jeszcze dokładne statystyki. Pięknie, asysta tylko przy tym zabiciu. Mamy dwóch gdzieś tutaj w środku.
O kurde. Coś jakby chyba ciszej jest nagle, co? Tak mi się wydaje. Gdzieś tam się kampi skurczybyk. I z boku jeszcze snajper. Ale zebrałem, ale nawet nie wiem z czego. Ajajaj. No dawaj, dawaj, respimy się. Punkt C już jest przejęty. Teraz myślę, że pójdziemy w stronę punktu A. Już koniec. Koniec niestety, ale nasz zespół przegrał. 20 zabójstw, 18 śmierci, 7,5 tysiąca mój wynik. Całkiem udana mapka moim zdaniem. Tak więc mamy poziom 11, 3 poziomy zdobyte na tej mapie, a tutaj proszę bardzo, jeszcze sporo punktów doświadczenia, 8 gadżetów do kupienia, no i nie najgorzej, 8. miejsce mniej więcej z drużyny. No a teraz się będę szybko żegnał, na pewno chcę wyjść, żeby tutaj nie zaczęła się wczytywać kolejna mapka. No i to byłby taki odcinek pokazowy na to, co prezentuje beta Battlefielda Hardline, nowej gry no, twórców serii Battlefield. Moim zdaniem bardzo udana wersja, a to jest tylko wersja beta, w którą no ja już bym grał naprawdę bardzo, bardzo często. Beta kończy się 9 lutego i gra będzie kosztować pewnie coś w granicach 50 funtów na konsolę PlayStation 4 i Xbox One. Jest również na konsolę starszej generacji oraz na PC-ty. Mi bardzo się podoba, na pewno zakupię ją sobie, może nie w dniu premiery, może nie w preorderze, ale w niedalekiej przyszłości i mam nadzieję, że też może jakąś ekipę tutaj zrobimy sobie w Battlefieldzie i pogramy z wielką radością. No to było w sumie wszystko, tak więc możecie się odnieść co do tej serii, co do tej przyszłej serii, co do mojej gry w Battlefield i co do samej gry. Tak więc dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, siemano!